Pewnie widziałeś masę kampanii reklamowych u influencerów. Jest to jeden z zabiegów, które mogą stosować marki, aby w jakiś sposób zyskać przewagę nad swoją konkurencją. Kampania reklamowa to seria przekazów na jakiś temat prowadzonych w różnych mediach w określonym przedziale czasowym, które są o wiele bardziej efektywne niż sekwencja niepowiązanych ze sobą reklam. W sensie chodzi o to, że taka kampania reklamowa musi być spójna, a nie jest czymś takim, wiecie, jak kolejną reklamą w jakimś tam TV show. Od czasu pojawienia się drukowanych reklam w XIX wieku marki wypuszczają reklamy seriami. Jednak dopiero w latach 60. XX wieku reklamodawcy zaczęli w pełni wykorzystywać siłę kampanii prowadzonych różnymi kanałami medialnymi. Jedną z największych kampanii mających w tym celu polepszenie świadomości marki zostało Esso, obecnie Exo w Stanach Zjednoczonych, której hasłem było Put a Tiger in Your Tank. Akcja wystartowała w 1959 roku i była prowadzona w telewizji, radiu, a także za pomocą reklam drukowanych i konkursów dla kierowców. Zachęcano ich do przyczepiania tygrysich ogonów do samochodów oraz wydarzeń promocyjnych z udziałem prawdziwych tygrysów i węży przy dystrybutorach paliwa w tygrysie paski. Był to olbrzymi sukces. Dziś kampania, która dociera do konsumentów, ma wiele, wiele sposobów i stała się standardem. Choć z powodu wielu mediów koszty są wyższe, świadomość marki niezwykle się wzmacnia, gdyż każda akcja uwzględnia wrażenia wzrokowe, słuchowe i dotykowe. Jednak pomysł, który można z powodzeniem wykorzystywać w różnych mediach, trudniej wymyślić niż wypracować z pojedynczych i niepowiązanych ze sobą treści. O co mi chodzi? Że taka reklama w TV powinna być inna niż reklama na przykład u jakiegoś influencera. Z drugiej strony reklama u influencera A będzie inna niż reklama u influencera B, bo mają różne formaty. I to trzeba umieć rozgraniczyć i też trzeba umieć pomiędzy tym lawirować. Uważa się, że z powodu wzrostu liczby mediów w ostatnich latach marki bombardują wręcz konsumentów kampaniami, stając się dla nich mocno niepożądanym zjawiskiem, ale determinacja w dążeniu do coraz większej skali może sprawić, że wpadną w pułapkę, będą we wszystkich kanałach przekazu, ale znużony odbiorca nie będzie już na nie zwracał uwagi. I bardzo często tak się dzieje, na przykład w filmach influencerów, gdzie niektóre blogi sponsorowane, umówmy się, według statystyk nawet, widać, że ludzie skipują. Obecnie tradycyjna rola kampanii jest kwestionowana, więc marki coraz częściej stawiają na zaangażowanie emocjonalne odbiorcy, a nie na szeroki zakres działań reklamowych. Biorą pod uwagę możliwości, jakie daje internet i jak się okazuje, może wyjść tak, że te social media mogą być swoistym game changerem. No ale pożyjemy, zobaczymy. Jeżeli Ty chciałbyś stać się, żeby internet stał się Twoim game changerem, to zapraszam Cię na jaksprzedawaćswojawiedzę.pl, gdzie dostaniesz darmowy fragment, albo raczej darmowe godzinne nagranie o tym, no, jak w 15 krokach nauczyć się sprzedawać swoją wiedzę i umiejętności w social mediach, oraz zapraszam Cię do drugiego linku w opisie, gdzie dowiesz się o tym, jak za pomocą content marketingu stać się prawdziwym tygrysem swojej branży. Zapraszam, za darmo to uczciwa cena. Widzimy się po drugiej stronie. Hej!